Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni. Dzisiejszą uchwałę, którą Państwo będziecie podnosić w sprawie dostosowania sieci szkół podstawowych i gimnazjów do nowego ustroju szkolnego, który zostaje wprowadzony prawem oświatowym, to jest po prostu na razie wstępna uchwała, która w najbliższym czasie, w najbliższych latach będzie na pewno musiała być zweryfikowana. Myślę, że Szanowni Państwo, ta uchwała jest w okresie podejmowana w okresie przejściowym i ona będzie obowiązywała od pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czyli żeby dostosować naszą sieć szkół, mamy na to dwa lata. Jak Państwo żeście zorientowali się z mojego wystąpienia i z prac międzysesyjnej, ja tam przedstawiłem, w których miejscach się spotkałem. I tak naprawdę spotkałem się we wszystkich radach pedagogicznych, w którym brałem, brałem udział. Również spotkałem się z rodzicami. Rodzicami w szkole podstawowej. Dlaczego? Dlatego, że rozumiem tych rodziców, którzy mają obawy, że w tej reformie, która w tej chwili staje się faktem, o dwuzmianowość. Otóż yy, przed tym spotkaniem z rodzicami poprosiłem dyrektora szkoły podstawowej pana Michała Poczobuta po to, żeby zorientował się, jakby, jak będzie wyglądała sytuacja dzieci uczęszczających do szkoły podstawowej. Bo otóż y, robimy w ten sposób, że w tej szkole jest, są trzy klasy szóste i pozostawiamy je jako trzy klasy siódme. I z zapewnień pana dyrektora, jak i również pani wicedyrektor wynika, że dzieci nie będą uczestniczyły, chodziły do szkoły dłużej niż do godziny piętnastej piętnaście. Takie mamy zapewnienia. I jeżeli chodzi o szkołę podstawową w Dobieszewie, tam również z rodzicami się spotkałem i z rodzicami w Chwaliszewie, tam sprawa jest bardzo prosta. Zostawiamy w szkole podstawowej klasy zero cztery, natomiast klasy piąte, szóste, siódme będą dojeżdżały do Chwaliszewa. W szkołach podstawowych pozostałych, tam gdzie są zespoły szkół, w sposób naturalny zostaną wygaszone gimnazja i te szkoły stają się z mocy prawa szkołami podstawowymi. Natomiast w szkołach, sześcioletnie szkoły podstawowe, które mamy, one automatycznie również, jeżeli Państwo podejmiecie taką uchwałę, z dniem pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku będą, staną się szkołami ośmioklasowymi.
I jak już powiedziałem, rok dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące osiemnasty, tu nie będzie dwuzmianowości, ale pada pytanie, co dalej? Dalej to myślimy w ten sposób. Na prośbę, znaczy, pan przewodniczący Dariusz Kudelski zwołał posiedzenie Rady, posiedzenie Komisji Miejskiej w dniu dwudziestego siódmego marca. Ja przedstawiałem tam swoją wizję i pragnę Państwu przedstawić, jak my to widzimy. W roku dwa tysiące osiemnastym spróbujemy razem z Państwem, mam nadzieję, że i Komisja Miejska zresztą również to podzieliła, dwa tysiące, od roku dwa tysiące osiemnastego będziemy próbować połączyć zespół szkół, szkół technicznych z zespołem szkół ogólnokształcących w jeden zespół szkół ponadpodstawowych. Natomiast w miejsce zespołu szkół technicznych, czyli na ulicy Jurczyka, będziemy robić wszystko, żeby powstała druga szkoła podstawowa. Bo od roku dwa tysiące osiemnastego dwa tysiące dziewiętnastego w szkole podstawowej dojdzie kolejny rocznik, kolejne oddziały klas ósmych. I wtedy możemy mieć problem dwuzmianowości. Stąd tak przedstawiałem na Komisji Miejskiej i Komisja Miejska się w tym aspekcie, y, zgodziła. Wyraziła swoją pozytywną, pozytywną, y, opinię. I myślę, że musimy zrobić wszystko, żeby tak się stało, żeby ograniczyć dwuzmianowość. Dlaczego? Dlatego, że ta reforma to nie jest reformą dla nas. Reforma jest dla dzieci i dla ich rodziców. Bo takie będą Rzeczypospolite, jak i ich młodzieży chowanie. I myślę, że naszym obowiązkiem jest podejmowanie rozsądnych, mądrych decyzji po to, żeby na przyszłość nie mieć żadnego problemu. I żeby sieć szkół na terenie gminy Kcynia była siecią racjonalną, która oddaje możliwości kształcenia naszych dzieci i naszej młodzieży. To również, co wspominałem o tym spotkaniu dyrektorów szkół ponadgimna-, ponadgimnazjalnych i dyrektorów gimnazjów, to właśnie jest tym zamysłem i tym początkiem stworzenia jednego dużego zespołu ponadpodstawowego, gdzie będzie zarządzane pod jedną dyrekcją, gdzie będzie jedna rada pedagogiczna i wtedy miejmy nadzieję, że to będzie wszystko łatwiej i bardziej młodzież będzie przekonana, że warto do naszych szkół ponadpodstawowych przychodzić.
Myślę, że dyrektorzy przyjdą już w tym roku z odpowiednią propozycją celem pozyskania jak największej ilości uczniów dla naszych szkół ponadgimnazjalnych. I na zakończenie chciałbym powiedzieć tyle, że po spotkaniach w radach pedagogicznych i po wstępnych, po wstępnej analizie, po wstępnej przymiarce do arkuszy organizacyjnych, bo tylko wspomnę, że w sprawie organizacji roku szkolnego rozporządzenie już zostało podpisane siedemnastego marca dwa tysiące siedemnastego roku, czyli to jak gdyby daje nam już możliwości próby chociażby teoretycznego spojrzenia na rozwiązanie problemu, jak te sprawy będą wyglądały w sensie zatrudniania nauczycieli. I z moich spotkań, jak również przedstawionych propozycji dyrektorów wynika, że żaden z nauczycieli nie zostanie zwolniony, czyli nie będzie ograniczeń ani etatów, ani nie będzie zmian warunków pracy i płacy dla nauczycieli. A myślę, że od września usiądziemy wszyscy razem do stołów i zaczniemy rozważać możliwości utworzenia koniecznej drugiej szkoły podstawowej na terenie miasta Kcyni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.